Panie trenerze, rozpoczynamy serię spotkań przygotowawczych i można powiedzieć taka drużyna z pierwszej półki na pierwszy ogień, od razu Wisła Kraków ma być w najmocniejszym składzie. Jakie nastawienie przed tym spotkaniem?
Tak, sparing partner z Ekstraklasy. No cóż, my pracujemy według swojego planu i ten, ten mecz jest takim pierwszym sprawdzianem i, i weryfikacją tego, co zrobiliśmy. Doskonalimy pewne elementy, które już wdrażaliśmy w zeszłym roku i, i zobaczymy, jak to wyjdzie na tle mocnej drużyny ekstraklasowej.
Trzech nowych zawodników dołączyło do kadry. To są te nazwiska, których właśnie chciał trener Papszun?
Tak, na tę pozycję szukaliśmy zawodników do pola starszych, natomiast bramkarza młodzieżowca. Tak, jestem zadowolony z tych transferów.
Dzisiaj minus pięć, wydaje się, że jutro w Myślenicach może być podobna pogoda. Ten mróz trochę nie przeraża chłopaków?
Nie, co, co, <laughs> jaki to mróz, gdyby było dwadzieścia pięć, to byśmy się martwili. pięć stopni nie sprawia to nam żadnego problemu.
Śledził trener te ruchy transferowe zimą. Kto może być takimi rycerzami wiosny? Poza Rakowem oczywiście, który jest liderem i wydaje się pewnie zmierza do celu.
Nie zastanawiałem się nad tym, na pewno Odra ruszyła ostro, pozyskała, pozyskała kilku zawodników gdzieś o, o znanych już nazwiskach, więc widać, że ten awans, ten awans będzie tutaj dla nich w tej chwili priorytetem. Już nie będą grać o coś niewiadomego, tak, co się uda, tylko, tylko chyba te cele już będą wyznaczone, bo, bo po tych transferach widać. Inne drużyny no, na razie, na razie nie słychać o jakichś mocnych tutaj nazwiskach gdzieś, czy, czy dużej ilości transferów, ale, ale myślę, że te czołowe nie, nie, nie muszą robić rewolucji, no bo coś się sprawdziło i, i nie trzeba tego zmieniać, trzeba to tylko podretuszować.
Tak na koniec, jest trochę żal za Tomkiem Loską?
Nie jest przesądzone, że on do nas nie wróci jeszcze. Natomiast mm, na pewno był to wartościowy zawodnik w minionej rundzie i bronił wszystkie mecze. Straciliśmy stosunkowo mało bramek. Przy niewielu można było mieć zastrzeżenia do Tomka. Kilka naprawdę, jak nie kilkanaście bardzo dobrych interwencji, które w pewnych momentach gdzieś uchroniły nas od straty bramki, a przede wszystkim duży, duży progres, jeżeli chodzi o, o rozwój tego chłopaka. I, i no na pewno, na pewno troszeczkę, troszeczkę niepewności teraz, teraz jest, no bo, bo stawiając na innego bramkarza nie wiadomo, jak, jak to będzie wyglądało. A z drugiej strony pozyskaliśmy to Lisa, Mateusza Lisa, który, który jest naprawdę utalentowanym bramkarzem i już w tych treningach widać, że, że może być równie mocnym punktem jak, jak Loska.